Jakoś tak mi to wygląda, jakieś spotkanie klasowe. Ania, to... <laughs> Prawie, okej. Okay. Szanowni Państwo, kiedy, kiedy zastanawiałem się, jak Państwa przywitać i jak przywitać e, e, głównego bohatera dzisiejszego spotkania, mm, to wymyśliłem sobie coś takiego, że użyję takiego bardzo prostego zwrotu, że Panie Tomaszu, znowu się widzimy.
Bardzo się z tego cieszę.
My, my również. A właśnie chciałem zapytać, ktoś z Państwa był w dwa tysiące dwudziestym roku tutaj? Dwie osoby. Trzy, cztery. Nie, ale słuchajcie Państwo, nie, nie, nie. To nie jest, to nie jest tak, że... To, jeśli, nie, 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 no właśnie, to nie chodzi o to, że to, to źle, że Państwo byliście, albo, albo że dobrze.
Nie, kary nie będzie.
Nie, właśnie super. No pana prezydenta, którego bardzo serdecznie witam, pan prezydent Maciej Nowak, witamy serdecznie. I pytałem i mówię, czy panie prezydencie, pan pamięta, że na ostatniej wystawie też pan był? On mówi, oczywiście, że tak. I nawet pamięta, co wtedy mówił o panu Tomaszu, że to nie tylko artyzm, nie tylko kultura, ale też sport, bo z tego się panowie też kojarzą. To także, panie prezydencie, dzisiaj jest coś nowego, coś nowego dzisiaj.
A co ja dzisiaj powiem, no?
No coś nowego, ja właśnie, żeby coś nowego, coś innego. Ale nie, bo niewiele osób było, to czyli można powtórzyć. Szanowni Państwo, już teraz na poważnie. Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam po raz kolejny na wystawie pana Tomasza. Ja cieszę się, że mimo, że tylko kilka osób było w dwa tysiące dwudziestym trzecim, to mimo wszystko spotykamy się tutaj w kompletnie innym, innej odsłonie i w kompletnie innym otoczeniu. Ja już trochę słuchałem zakulisowych takich rozmów z panem Tomaszem, a dlaczego tak, a dlaczego tak, a jak takie prace powstają. Tutaj akurat było konkretne pytanie o jedną z nich. To myślę, że pan Tomasz zaraz będzie o tym mówił. Ja się bardzo cieszę, że ta różnorodność towarzyszy nam tutaj w Centrum Kultury i Sztuki. Ja się bardzo cieszę, że pan Tomasz jako stypendysta prezydenta miasta Siedlce po raz kolejny wybrał naszą instytucję, naszą galerię do prezentowania swoich prac i do tego, żeby móc podzielić się z Państwem swoimi emocjami, bo kiedy się ogląda te obrazy, to z każdego z nich można czerpać coś innego, ale każdy z nich niesie ładunek emocji i to jest, myślę, piękne w pracach przede wszystkim pana Tomasza dzisiaj, którego, którego gościmy i oglądamy jego pracę, ale to jest właśnie piękne, że każdy z nas, kiedy ogląda tę pracę, odczuwa coś innego, a jeżeli mamy jeszcze artystę, który tę pracę stworzył i możemy dopytać o jakieś konkretne emocje, o jakieś konkretne dzieła, to myślę, że to jest wartość dodana i do tego Państwa zachęcam, żebyście korzystali z obecności naszego artysty, z obecności pana Tomasza, autora dzisiejszej wystawy. Wystawy, która będzie do końca marca tutaj, więc jeżeli będziecie Państwo przychodzili ze, Ze znajomymi, z rodziną na nasze wydarzenia do Centrum Kultury i Sztuki, to powtarzajcie wszystkim, że oprócz tego, że idziecie na koncert albo na spektakl, to możecie ich zaprosić do naszej galerii do końca marca i powiedzieć, że byliście na otwarciu, byliście Państwo oko w oko z panem Tomaszem, rozmawialiście o tych pracach i co więcej, polecacie te prace jak najbardziej do tego, żeby je oglądać. Panie Tomaszu, dziękujemy raz jeszcze. Tradycyjnie oczywiście mamy różę. Przyjęło się, że mężczyzna wręcza kobiecie, ale to pani Maria dzisiaj sama wymyśliła, że ona jako przedstawicielka płci tej piękniejszej, to jeszcze miała pocałować pana Tomasza, ale okej.
Ale to ja przepraszam, to mogę dotrzymać tradycji?
Zapomniała. Tak. A dlaczego? To zaraz pan się będzie z tego tłumaczył. Tak, tak, tak. To nie, żeby tam, prawda? Panie Tomaszu yy, i panie prezydencie, nie wiem, czy panowie ustaliliście kolejność wypowiedzi? Widzę, że nie. To panie prezydencie, zapraszam w takim razie.
Ja, ja na pewno krócej, to, to może ja dwa słowa. Dobry wieczór Państwu. Szanowni Państwo, tutaj Pan dyrektor wspomniał już o poprzedniej wystawie. Ja jestem już na, na którejś i
Piątej bodajże.
chyba jedną opuściłem pierwszą, tak?
Tak, jedną tylko, ale tak, tak.
Yy, natomiast to nadrabiam teraz i, i nie żałuję i dziękuję Ci, Tomku, mogę po imieniu, bo znamy się bardzo długo, yy, za zaproszenie. Dziękuję Ci i, i gratuluję Ci dotychczasowych tych wszystkich wspaniałych obrazów. Yy, Miasto Siedlce, pan prezydent miasta Siedlce zawsze wspierał, wspiera i będzie wspierał kulturę. Tomek jest tego przykładem, bo jak szanowni Państwo zapewne wiecie, jest stypendystą. I to nie jest prawda, że stypendysta musi mieć osiemnaście dwadzieścia lat, bo można być świetnym stypendystą w trochę starszym wieku, tam dwadzieścia dwa załóżmy. <laughs> I jeszcze jedną rzecz chciałem Państwu powiedzieć, bo Tomek otworzył się na tworzenie w pandemii. I to jest akurat jeden z nielicznych plusów pandemii. Ona była wtedy i on mówił o tym, że po prostu tak jak my wszyscy wtedy, siedząc w domach, chcieliśmy szukać sobie jakichś y, takich zajęć, jakiejś pasji, otwieraliśmy się, bo mieliśmy dużo wolnego czasu. Y, on to wykorzystał we wspaniały sposób. No, efekty widzimy też dzisiaj, bo część obrazów, jak zakładam, jest jeszcze też pewnie z tego okresu. Natomiast no dobrze, Tomek, że tu zdecydowałeś się na abstrakcje kwiatowe księżnej Oli teraz, a nie sześć lat temu, jak jeszcze nasz Park Aleksandra wyglądał, jak wygląda. Dziękuję ślicznie, jeszcze raz gratuluję Ci i wszystkiego dobrego i czekamy na kolejne wystawy. Pewnie powiem tak, że skorzystam tutaj z tych, z tych dobroci Twoich i jakiś obraz, powiem to w ten sposób, określę, przytulę. Wszystkiego dobrego.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Przede wszystkim chciałem wszystkim podziękować, że Państwo przybyliście na, na tą e, uroczystość. I tak jak tutaj e, zostało powiedziane, jestem e, stypendystą prezydenta miasta Siedlce. To są abstrakcje kwiatowe księżnej Oli. Oczywiście chodzi o Aleksandrę Ogińską i tu w swoich obrazach zawarłem to. No ale stypendium obejmuje dziesięć obrazów. Tak sobie pomyślałem, dziesięć obrazów wywieszę i co dalej? Puste ściany będą. To pozwoliłem sobie dowiesić te inne prace, które w międzyczasie po prostu powstawały. No na temat każdego z nich mógłbym bardzo dużo opowiedzieć, ale proszę sobie popatrzeć. Powtórzę to, co mówiłem przy ostatniej wystawie. Ja się dobrze bawiłem, bo ja sobie lubię eksperymentować, patrzeć, sprawdzać nowe odkrycia jakieś. Bardzo dobrze się bawiłem przy malowaniu i mam nadzieję, Państwo będziecie się równie dobrze bawili, no, przy oglądaniu. Dziękuję bardzo.
A dlaczego róża? A dlaczego róża?
A dlaczego róża? No bo to było w przysłowiu, że różek mężczyzna powinien dawać kobiecie. To pozwoliłem sobie dać żonie, która no swoje zniosła przy pomocy, yy, że tak powiem, moich tych atrakcyjnych, no właśnie. Ale chciałem jej podziękować za cierpliwość, za to, że, no proszę sobie wyobrazić, że to wszystko to na co dzień w domu stoi, no w każdym gdzieś tam miejscu, w pokoju i tak dalej. No i, i tak dalej. Także dziękuję bardzo. No i ja mam tyle.
No właśnie, to, i, i to właśnie były potrzebne te słowa, żeby właśnie żonie podziękować, czuła się pani dowartościowana publicznie. Właśnie. Nie, to nie było umówione, spokojnie. Szanowni Państwo, e, oddajemy pana Tomasza w, pana, w Państwa ręce. E, wykorzystujcie jego obecność, wykorzystujcie jego e, opowiadanie o każdym niemalże obrazie. Mógłby, tak jak powiedzieć, mówić długo e, i namiętnie. Nie, nie dopytałem jeszcze, czy one są od razu na sprzedaż.